Dzień dobry wszystkim. Mamy jeszcze jedno mieszkanie w Gandii. Tak wygląda budynek i patrzymy, co my mamy obok. Lokalizacja nie jest tak daleko do morza. Temu jest super. Mieszkanie jest superowe na wynajem i nie jest takie drogie. Tak, i idziemy, zobaczymy, co to jest za mieszkanie. Tutaj mamy wejście. Tak, tak to wygląda. I siedemdziesiąt tysięcy euro za czterdzieści sześć metrów kwadratowych. Nie jest tak dużo, ale tego starczy na wynajem. dwa tysiące czwartego roku jest ten budynek. Patrzymy, jak to wygląda. Po remoncie jest ok. Nic nie potrzeba robić. Możemy tak wszystko